No cześć, witam Was ponownie. Słuchajcie, dzisiaj przygotujemy pizzę serową. Robi się bardzo szybko, jest, no jak zwykle, przepyszna. No i cóż, do dzieła! Do spodu pizzy potrzebować będę 400 g sera żółtego. Ja tutaj mam mieszany królewski i gouda, już starty, 5 jajek, łyżkę majonezu i łyżkę gęstej, kwaśnej śmietany. Z dodatków, które będę układać na pizzę, to przygotowałam sobie 15 oliwek czarnych przekrojonych na pół, jedną paprykę czerwoną pokrojoną i jedną cebulę czerwoną również pokrojoną w paseczki, 10 plasterków wędliny drobiowej i 200 g boczku wędzonego. I do posypania pizzy jeszcze mam starte 150 g sera, również mieszany gouda i królewski. Do posmarowania spodu tutaj przygotowałam 6 łyżek passaty pomidorowej i dodatkowo jeszcze zrobię sos czosnkowy. Tutaj mam przygotowane 4 łyżki majonezu, 4 łyżki kwaśnej śmietany osiemnastki, 3 ząbki czosnku, które będę przeciskać tutaj przez praskę, sól, pieprz, bazylia i oregano do smaku. Słuchajcie, piekarnik już nagrzałam do 180 stopni. Teraz tutaj do sera wlewam jajka, dodaję majonez i śmietanę i wymieszam to razem. Mieszamy, żeby nam się składniki wszystkie połączyły. Ok. Blachę do pieczenia wyłożyłam sobie papierem, oczywiście do pieczenia. Wykładam moją masę na spód i rozsmarowuję, słuchajcie, tutaj po całej mojej blaszce. Taki kwadracik rozsmarowujemy. I słuchajcie, teraz ten nasz spód ląduje w piekarniku nagrzanym do 180 stopni na 20 minut. Ok. Teraz w międzyczasie, jak mi się spód pizzy piecze, do majonezu, do śmietany dodaję czosnek. Dodaję przyprawy, o których mówiłam wcześniej. I słuchajcie, wszystko mieszam. Zanim mi się cała pizza upiecze, to tutaj ten mój sos super fajnie przejdzie sobie czosnkiem. Jak lubicie bardziej ostry sos czosnkowy, to możecie dać więcej czosnku. Ok, spód mi się upiekł. Teraz poleję sobie tutaj całość passatą i ją rozsmaruję.
Możecie również użyć na przykład keczupu bez cukru, jakbyście chcieli. Ja zawsze używam passaty. Dobra, teraz słuchajcie, ułożę wędlinę. Takie zrobię smakowe, słuchajcie, najpierw na jednej części układam boczek, bo u nas w domu, słuchajcie, to każdy ma ulubione smaki, tak? Jedna część będzie, w sumie to ćwiartka będzie z wędlinką. Tak, mniej użyłam tej wędlinki, tak? I część będzie bez wędliny, bo tutaj jedna osoba w naszej rodzinie nie jada wędliny, więc będzie bez wędlinki. Na to układam ser. Więc słuchajcie, tak Wam podałam, ile plasterków tej wędliny mam, mniej więcej, więc to też kwestia tego, ile lubicie. Gdybym tutaj nie zostawiała tej części bez wędliny, to myślę, że całą wędlinkę bym tutaj zmieściła jak najbardziej na pizzy. I teraz, słuchajcie, układam na wierzch papryczkę, cebulę. Cebulę bardzo lubię na pizzy, tak? I teraz, słuchajcie, jeszcze posypię oliwkami. I pizza moja wyląduje w piekarniku znowu na 10 minut, nagrzanym do 180 stopni. Pizza nam się upiekła, wyjmujemy ją. Ok, słuchajcie, pizzę mamy gotową. Przygotowuje się bardzo szybko, jest przepyszna i przede wszystkim niskowęglowodanowa. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia niebawem.